Szanowni Państwo, zachęcam do korzystania z bezpłatnych porad prawnych w biurze, które zlokalizowane jest w Starachowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Wojska Polskiego, jak również bezpłatnych porad prawnych, które udzielane są w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. Jeśli chodzi o bezpłatne porady w Urzędzie Miejskim w Starachowicach, to wszystkie informacje na temat dyżurów znajdziecie Państwo w Biurze Obsługi Mieszkańców. Jeśli chodzi o Starachowicką Spółdzielnię Mieszkaniową, to bliższe informacje może przedstawić kolega radny Andrzej Duda, który te bezpłatne porady prawne w Starachowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej od dłuższego czasu organizuje.
Chcieliśmy z panem prezydentem Markiem Materkiem zaprosić wszystkich mieszkańców Starachowic i powiatu starachowickiego do skorzystania właśnie z takich bezpłatnych porad prawnych.